Tutaj dla Państwa, ale w szczególności dla Pana Banela, myśmy jeszcze przed Pana interwencją w sprawie znaków przy Straży Pożarnej napisali w zasadzie po oddaniu obwodnicy do użytku prośbę i wniosek do Generalnej Dyrekcji, aby zamienić znaki ustąp pierwszeństwa przejazdu na znaki stop. Wczoraj otrzymałem pismo z Generalnej Dyrekcji, która aprobuje naszą prośbę i z tego pisma nie wynika, w jakim terminie, ale wynika, że Generalna Dyrekcja miast istniejących w tej chwili znaków ustąp pierwszeństwa przejazdu na skrzyżowaniu z Wojska Polskiego ustawi z jednej i z drugiej strony dwa znaki stop, co jest nawet lepszym rozwiązaniem niż to, co proponowałem, bo ja w piśmie proponowałem wyłącznie ustawienia znaku stop na, od strony wjazdu od Grabowa, to będzie z obu stron, także ten problem zniknie, będzie, będzie poprawiony.